Trzeci wrzesień, pole szarotki. No i tak przypatruję się tym ogórkom. <clears throat> To kanciasta plamistość. O, wykańcza te ogórki. E, wykańcza ogórki. Pomidory wykańcza. Zaraza ziemniaczana. <clears throat> Ale mam tu takie miejsce, gdzie ogórki rosną razem z pomidorami. I pomidory tak nie za bardzo chorują. Jakoś choroby nie widać. W odróżnieniu tu od całej reszty, którą już tu przetrzebiłem. Te pomidory tu przy tych ogórkach, a ogórki przy pomidorach mają się wyśmienicie. Ciekawe czemu. Podobno to bardzo niekorzystne, jeżeli pomidory rosną przy ogórkach, a ogórki przy pomidorach. A tymczasem takie tutaj owoce.